Dobra, idzie.
Czekaj, to musimy panów.
Dobra, zapraszamy.
Co się będzie działo, panowie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Maciej Krzemień. Chciałbym Państwu przedstawić ostatni nieznany epizod drugiej wojny światowej. Otóż mało osób wie, że w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Rosjanie, Armia Radziecka, którą my dzisiaj w pełnym umundurowaniu rekonstruujemy z kolegą, taką właśnie bronią, takimi ręcznymi granatnikami zdobywała <laughs> Reichstag.
Widać, widać.
Był to patent bardzo ekonomiczny, w związku z tym można było go łatwo dostarczyć na front. Prezentujmy. Można się odsunąć. Jeden, dwa, trzy. Ну, давай.
Panowie, proszę do tyłu trochę.
Mocniej, mocniej, mocniej. No. Смотрите, ребята, как черт ебет.
Wow, poszło!
Hitler kaput! Ura!